Halo, halo moi drodzy. Witam Was już w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Czarodziejka. I jak widzicie, skończyliśmy ostatnio na poniedziałku. Teraz jest wtorek w nocy. Muszę Wam powiedzieć, że przyszedł do czarodziej, którego spotkaliśmy w mieście czarodziejów. Tak jakby zakazana brama tam była. O. W zakazanej bramie. Także przyszedł do nas, powiedział nam, że wielka czarodziejka jest z nas dumna, że osiągamy takie cele i udaje nam się to robić w bardzo szybkim tempie. Dlatego dała nam radę. A jaka to była rada? Była taka rada, że powiedziała, że możemy iść do miasta, w którym znajdują się najwięksi czarodzieje, pójść do sklepików i możemy tam znaleźć pewne produkty, które są nam potrzebne. Nie powiedziała, co możemy tam znaleźć, ale jak wiecie, dobra rada od czarodziejki to znaczy, że trzeba tam iść i popytać. Nic nam nie zaszkodzi. Także dzisiaj sobie właśnie tam pójdziemy. Tylko musimy troszkę mieć więcej pieniążków. Okej, posprzedawajmy to. Obraz sprzedaliśmy za 84. A jeszcze sobie ogródek ogarniemy. Opryskamy i podchwaszczamy. Ale musi być gorąco, patrzcie. Na trawę. Nie wiem, trzeba coś podlać? Też. Zagarnij to. O, Kleofas zmieni grupę wiekową. Z małego kociaka Kleofas zmienił się w dorosłego kota. O, jak super. Gratulacje, Kleofas. Także znajdujemy się teraz w Alei Magów. W Alei? Chyba Alei. Jesteśmy w sklepiku, który nas doradziła nasza czarownica, żebyśmy tutaj przyszli. No i popytajmy, co mają dobrego. Kupuj księgi, różdżki, chowańce. To może na razie nie. Kup miotły i kryształy, ale tu też nie. I powinien być właśnie ten sklepik. W naszym sklepiku sprzedaje Arici Opener? Projekcja astralna handlarza. Okej, to dobra. To zapytajmy się, co tutaj mają. Czy możemy coś... O, tutaj jest nasza pani jakaś czarodziejka. To też jest czarodziejką? Emilia Ernest. Kurczę, nie kojarzę babeczki.
Anioł morski, bekon, Eximas, Bonferium, hopper, jabłko, murkubus, smoczy owoc, ziemniak. No w sumie możemy sobie wziąć tego anioła morskiego, może nawet dwa sobie weźmiemy. Chyba tyle. To ja nie wiem, co ta czarodziejka nam powiedziała. Przyjdziemy tu jutro. Przystojny Adwit Hanchi. Miotły, kryształy. A tutaj co mają? Co tutaj dają? Księga młodości, księga nieśmiertelności, księga zdjęcia klątwy, kula chowańca Feniks, kula chowańca sowa z Sixem, kula chowańca wróżka, marmurowa różdżka, naturalna różdżka. Ojejciu, ile tego jest. Dobrze, tak wróćmy sobie do domu. Nic tutaj nie znaleźliśmy. Pokażę Wam teraz naszego Kleofasa, który po zmianie grupy wiekowej wygląda dosyć dziwnie. Może tak. To jest Kleofas, moi drodzy. Jezu, jaki on jest śliczny, jaką on ma ładną sierść, takie umaszczenie ma piękne. To jest nasz słodki kotek. Będzie nam pomagał, będzie naszą ostoją, będziemy mieć po prostu kompana do życia, jak to się mówi. Cześć, Kleofas. Jezu, jak ty jesteś sweetaśny. No po prostu jesteś sweet. Ojeju, no. Przekochany jesteś. Weź go tam. Będziemy dbać o niego jak o nasz skarb, moi drodzy. Anastazja, daj mu, pogłaszcz go jeszcze. Anastazja, co jeszcze możesz mu zrobić? Przytulić go możesz. Przysmak jeszcze na sam koniec. Tutaj masz, czy my możemy... Aha, mamy prąd do zapłacenia. Dobrze, to zapłaćmy sobie rachuneczki. Opłać rachunki i weź pocztę. Mamy piąty poziom wędkarstwa, ogrodnictwo mamy trzeci, gotowanie charyzmy, co mamy zielarstwo. Może sobie coś zjemy. Teraz poproś królika o kosztowności. Zobaczymy, czy nam coś da, czy nie. Co? Rozmnożymy żabeczkę. Trzeba rozmnożyć. I co byśmy sobie mogli tutaj porobić? Wiem, co byśmy mogła porobić. Poczytaj książkę. Tylko gdzie mamy książki? O nie, nie będziesz mój kochany. Drapał mi tutaj szafeczki.
Go pogłaszcz od razu, żeby nie czuł się jakiś taki. A ty czytaj zielarstwo. Tak, musi być szczęśliwy kotek. No, czytaj sobie to. Wbijamy poziomy, tak, że musimy mieć piąty poziom. Jest, mamy trzeci poziom, moi drodzy. Anastazja może teraz przygotowywać łagodzący balsam do skóry. Super. To ucz się jeszcze dalej, zobaczymy, czy teraz... Aha, dobra. Skorzystaj. Nasz Klafuś. Jezus, to jest w tych kałużach, tu siedzisz, biedny człowieku mały. Kociaczku nasz kochany. Także wysprzedajmy sobie to, co mamy tutaj. A ja sobie przeniosę właśnie w tym momencie naszą sztalugę. I co ty tu masz? Weź udział w wolontariacie z rodziną i czytaj coś. Dobra, to ci mogę zaznaczyć, że możesz czytać. Proszę bardzo. Podlej roślinę. To może jutro będzie do podlania coś. Musimy jej te aspiracje wypełniać. Kup koszto. Ale masz, wiecie co? Myślałam sobie tak. Póki ona jest czarodziejką, wiadomo, ma inspirację bycia czarownicą i czarodziejką. No ale chciałabym jej też trochę punktów nazbierać. I myślałam sobie, że sobie pójdziemy w kreatywność i pójdziemy sobie autorkę, Boże, wybitną malarkę. Dobra. A potem jej znowu, wiecie, wrócimy do tego, co było. Weź sobie resztki. Ej, patrzcie, kąp się w blasku księżyca. Tego nie widziałam nigdy. Chodźcie, zobaczymy. To jest kąp się w blasku księżyca. W ogóle sobie teraz mamy pierwszą. Ciekawe, czy będzie widać. O wow, ale super to wygląda. Mega to wygląda. Dobra, klasyczne duże.
Jest, mamy super poziom. Dopiero drugi. Dobra, i co? Kokosów na razie nie będziemy zarabiać. Co robi nasz Kleofas? A Kleofas sobie siedzi. Nudzi się. Biedactwo. Ale myślałam też, że może mu dziurę z tą myszą kupię. Sprzedaj. Mały. Co? Jak mi uciekł? Jak przecież dopiero co dbam cały czas o niego. Ej Boże. Kleofas. Sprzedaj. Publikujemy ogłoszenie o tobie, chłopie. Aś mnie zrobił bambuko teraz. Kolejny dzień, kolejne plany do sprzedania. Poodchwaszczać. Strasznie dużo roślin nam umarło, ale to nic. To nic. Może ogarniemy to jakoś później. Panie Kleofasie. Wrócił Kleofas. Gdzie jest ten nasz Kleofas? Gdzie jest Kleofas? Boże, kotku, jak ja tęsknię za tobą. I jesteś tu, biedaku. Jeju, już. Przyjdź do domu. Już wrócił Kleofas. Już nie smuć. Czekaj. Weź tutaj mu napełni już miskę na jedzenie, bo na pewno jest głodny. No i gdzie on jest? I go zawołaj. Skorzystaj w tym momencie, póki go nie ma. Jeju, i biegnie za nami, biedny. Już chodź. Jeść, mama. Mama jest, wiesz?
No chodź tutaj do niego. Weź go tutaj wyszczotkuj. Cześć, Kicia. Gdzie ty mi uciekłaś, ty? Ja się tak martwiłam o ciebie. Ty poszedłeś, wiesz? Nie robi się tak. Pogłaszcz. Powitaj z powrotem kotka. Daj mu przysmak. Co jeszcze mogę? Może jeszcze raz go pogłaszczę. I zjemy sobie śniadanie. Tak myślę, co mam na śniadanko. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie wiem, jakiś ty brudny. Myślę, co jeszcze musimy wbić. Charyzmę mam wbitą, bo miało być trzeci poziom. Zielarstwo jest trzeci poziom, musimy mieć piąty poziom zielarstwo, wędkarstwo mam piąty poziom. Jeszcze musimy troszkę powbijać. Proszę Państwa, znowu jesteśmy na zakupkach. Znowu idźmy sprawdzić, czy coś się pojawiło nowego, czy nie. Kogo my tu mamy? No i się okazało, że nic nowego nie mamy. Ale możemy sobie coś wziąć. Na przykład tę truskawkę. Możemy sobie zasadzić ziemniaczka. No myślę, że tyle. No jeszcze sobie sprawdźmy tutaj. O, Wiktor. Bardzo podobny sim jest tutaj. Nic ciekawego. Właśnie wstaliśmy i idziemy do pracy. Już jesteśmy spóźnieni, zresztą jak zawsze. Nie ma naszej Anny. Pasuje coś tutaj porobić, pasuje tutaj posprzedawać, ale niech ona się tu ogarnie, może bez kibelka. Posprzedawać, chociaż nie, niech sobie jeszcze zje. Tak myślę.
No bo w sumie przyjdziesz na jedzonko, zobaczymy. Tutaj cię tylko ogarnąć. Nasz Kleofas śpi. Zawołaj go na jedzonko. No jeju, jeju, jakaś ty jesteś zmarnowana. Posprzedawaj to wszystko. Podchwaszczaj. Też posprzedawaj. Tu zbierz plon. Mały klasyczny. Dobrze, mam już 1000 złotych, proszę Państwa. Jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze, bym powiedziała. W końcu się wyrabiamy, w końcu coś zarabiamy i mam nadzieję, że za niedługo otworzymy swój sklep. Oczywiście musimy być czarodziejkami, żeby to zrobić. Pasuje robić eliksiry jakieś. Ogarnywać. Czy ja mogę powrócić do życia? Nie mogę. Tak. Sprzedaj. Mały. Czwarty poziom malowania. Super. Sprzedaj. Kolejny. Jest, wypełniliśmy. Malutczy obraz emocji. Jaki ładny obraz. Ej, nie widziałam tego obrazu nigdy. Naprawdę bardzo ładny. Sprzedaj. Yeah. Nasza Anna została obiecującą debiutantką. No tego się nie spodziewałam, moi drodzy. Tego się totalnie spodziewałam. Odzwoni nasz czarodziej. Porozmawiaj z tobą, stwierdzam. No, nasz czarodziej... Nie wiem, czemu do nas dzwonisz, chłopie. Tego nie było. Obiecujący debiut Anastazja wkroczyła na drogę sławy. Wow! Nie no, Anastazja nie jest taka, że ciągnie ją do pieniędzy. Ona raczej chce mieć szczęśliwe, pogodne życie i być czarodziejką. To było jej marzenie. Od zawsze. Szczotkuj go. Daj mu przysmak, przytul go. Możesz się z nim pobawić. Nasz kotek potrzebuje miłości, dużo miłości. Baw się z wskaźnikiem. Nasz kochany skarb. Jakby zbuduj z nim więź.
Super. Sprzedaj. Dobra, moi drodzy. Znowu przyszedł ten Felix. Proszę tutaj. Trzeba mu dać jeść. Sama też pasuje, żeby coś zjadła, skorzystała i poszła spać. No i myślę, że w tym momencie możemy skończyć odcinek. Myślę, że w przyszłym odcinku pojedziemy sobie do granitowych kaskad. Tak, tam będziemy łowić krowokwiata. Tam będziemy sobie ogarniać jakieś rośliny takie właśnie nieznane nam. No i myślę, że przyszły odcinek będzie bardzo fajnym odcinkiem. Także zapraszam do oglądnięcia kolejnych odcinków, do oglądnięcia poprzednich odcinków. No i pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłych wakacji przede wszystkim. Także do zobaczenia. Pa!